Mam duży sentyment do miasta i do klubu MKS Kluczbork. Przede wszystkim chciałem, żeby ci chłopcy, którzy na co dzień trenują w tym klubie, czy też ogólnie uwielbiają grać w piłkę, żeby kiedyś stanowili o sile MKS Kluczbork albo nawet klubu Ekstraklasy czy reprezentacji. To jest niewykluczone, że przy ogromnym zaangażowaniu i przy miłości do tego sportu na pewno da się dużo osiągnąć. Ja jestem może tego przykładem, że z tak małej miejscowości jak Kluczbork udało mi się zadebiutować w Ekstraklasie, a nawet w reprezentacji U23. Chciałbym, żeby któryś z tych chłopaków także był widoczny wcześniej czy później na boiskach polskiej ligi. Przede wszystkim chcieliśmy chłopakom przekazać, myślę, że ciekawi ich to, że prowadzimy zajęcia z piłką i pokażemy różne elementy techniczne i przede wszystkim chcieliśmy im pokazać, że trening składa się z trzech części, żeby o tym nie zapominali, że tak jak to głównie bywa, że wychodzi się na boisko i od razu oddaje się strzały. My chcemy przede wszystkim pokazać im, że bez rozgrzewki to nie warto ryzykować, ponieważ można nabawić się różnych kontuzji, a to później niedobrze jest dla zdrowia i dlatego my chcemy im przekazać, że rozgrzewka jest bardzo ważna, no i że są trzy części treningu. No co na pewno miło, tak jak powiedziałem, miło wspominam to miasto, całą otoczkę, jaką była związana z piłką w tym mieście. Mam tutaj dużo znajomych i zawsze tu z miłą chęcią wracam. Mam nadzieję, tak już kiedyś powiedziałem, że tu jeszcze kiedyś zagram. No jest to nie, może już niebawem zobaczymy, jak moje losy się potoczą. Wiadomo, że początek miałem dobry w Wrocławiu, teraz jest nieco gorzej, zobaczymy. Ale takie jest życie, raz jest, na początku był trener, który na mnie stawiał, przyszedł nowy trener i już nie grałem. No, ja daję z siebie wszystko na treningach i mam nadzieję, że uda mi się przekonać trenera do siebie i że będę grał tak jak na początku rundy. A przede wszystkim, że Śląsk zacznie zdobywać punkty.